Hej moi
Nice.
No jest tata.
drodzy, z tej strony PolishSałatka, a w dzisiejszym odcinku będziemy otwierać skrzynki w znanej grze komputerowej Counter-Strike Global Offensive. Mam tutaj aktualnie trochę skrzynek w yy, właśnie skrzynek horyzontu.
Kaczka, zmutowałeś nas?
Przedstawisz nas? Przedstawisz nas?
Zobaczmy, co w nich znajdziemy.
Może byś streama dał.
Yy, z tej strony oczywiście PolishSałatka, jeżeli ktoś nie, by nie wiedział.
Przedstawisz nas?
No i ogólnie prosiłbym o zostawienie y, lajka pod tym filmem i, i subskrypcji na tym kanale, bo dostarczam wam praktycznie co dwa miesiące fajne filmiki, także moim zdaniem warto wyczekiwać. Co, co dwa miesiące, tak po pięć minut filmiki myślę, że są odpowiednie. Także otwieramy pierwszą skrzynkę. Co nam wypadnie? Troszeczkę wkurza mnie to, że tak długo się otwierają, bo tak długo trzymają w napięciu. Mamy piękną C Z siedemdziesiąt pięć Auto Eco. Piękna broń, w pełni automatyczna wersja C Z, najlepsza na krótkim dystansie. Szkoda, że z niej nie korzystam, bo z niej nie korzystam. No, także lecimy do drugiej skrzynki. Jak do-, dobrze wiecie, jestem waszym idolem, więc zostawcie tam łapkę w górę oczywiście. I speedrunujemy te skrzynki. Piękny, piękna! Ja zawsze chciałem mieć ten rewolwer. Zawsze chciałem mieć ten rewolwer. Rewolwer R osiem Mistrz Przetrwania. Zamieniam dla obu drużyn. Nie, nie gram diglem. Ogólnie, moi drodzy, jestem takim gównem z digla, także myślę, że bycie większym gównem z rewolwera bardziej się opłaca. Kolejna skrzynka. Dobra, jedna będzie normalnie, jedną będziemy speedrunować. Fantastyczny Glock osiemnaście Warhawk. Na pewno z niego nie skorzystam. Lecimy do następnego. Ja się teraz zamykam, bo może Gaben ma problem do mnie, że tak, że tak się za dużo mówię. Myślę, że jednak nie, więc będę się dalej odzywał. Gaben, życzę Ci śmierci w piekle. Mamy następną zabawkowy żołnierzyk. Z- zamieniam od razu. Wracamy do naszej pięknej skrzyni horyzontu. Ja zaraz podam Wam taki super trik. Oj, tutaj jakiś bratuś mnie tutaj chce rozproszyć, grając w grę. Dobrze. Myślę, że ten, ta nowa pójdzie za jakieś dwadzieścia groszy. Moi drodzy, moi drodzy, moi drodzy, A K cztery. Jestem ustawiona do końca życia. Możesz, możesz mnie pocałować w, w dupę, Gaben, nie? Tu mnie całuj. A K czterdzieści siedem neonowy jeździec. I to jeszcze chyba dobra jakość. Prosto z fabryki. Moi drodzy, ja jestem ustawiony. Ja nie muszę nagrywać już tego odcinka. Ja w ogóle... Ja nie wiem, nie wiem. Nie, nie wiem, ostatnia skrzynka. Ostatnia skrzynka i resztę zostawimy na inny odcinek.
G trzy S G jeden z Burzyny Morza. Pomimo że z autokampą nie gram, to jest to y, spoko, spoko skin, żeby dać y, koledze, który stawia pierwsze kroki i powiedzieć mu, że to jest po prostu zajebista gra. Znaczy zajebista gra, co ja gadam? Zajebista broń po prostu, z której będziesz dawał same głowy. Nawet bez celownika. Tylko jedyne, co musisz pobrać, to aimbot i wallhack. Ale wystarczy powiedzieć, że to są dodatki do, do C S A. Dobra, także moi drodzy, otwieram w tym momencie ostatnią skrzynkę. Myślę, że kosa wypadnie da-, właśnie teraz. No, Gaben. Dobra, idę, cześć.